Cześć, mam nadzieję, że teraz dobrze, dobrze mnie słychać. Witajcie w, raz jeszcze w prognozie na dzień dzisiejszy i na wieczór. Nagrywam ten materiał raz jeszcze z racji tego, że patrząc na swój poprzedni materiał, który nagrywałem jakieś dwie godziny temu, ale nagrywałem go dosyć szybko i nie sprawdziłem do końca, czy działa dobrze mikrofon. Okazało się, że przerywa, więc nagrywam ten materiał raz jeszcze. Za ten poprzedni materiał przepraszam, ale ogólnie, jeżeli ktoś zrozumiał tamtą wypowiedź, to tu się wiele pod tym, w tej materii nie zmieniło. Zaczniemy przede wszystkim od tego, że w tym momencie nad Polską mamy sektor ciepłego, sektor bardzo ciepłego powietrza, szczególnie w Polsce Wschodniej, w Polsce Centralnej, po porannych burzach, które były dosyć słabe i które opuściły już nasz kraj. Na, mamy w wielu miejscach piękną słoneczną pogodę, temperatury bardzo szybko wzrastają. Natomiast w Polsce Zachodniej mamy zachmurzenie całkowite i tam występują lokalnie opady deszczu, opady deszczu o natężeniu lokalnie nawet intensywnym, szczególnie teraz w okolicach Szamotuł. Za tymi, za ty, i tu mamy właśnie strefę frontu atmosferycznego. Za tą strefą frontu atmosferycznego mamy burze wewnątrzmasowe spowodowane tu przede wszystkim powietrzem, które, które też jest dosyć chwiejne, aczkolwiek tam szanse na burze będą zdecydowanie mniejsze, te burze będą zanikać. Zdecydowanie inaczej w Polsce Wschodniej, w Polsce Południowej przede wszystkim, gdzie dziś ryzyko burz jest największe. I powtarzam, <clears throat> o ile w dniu wczorajszym te prognozy, mogło wyglądać tak, że te prognozy się nie sprawdziły, ale ryzyko naprawdę było duże. Dziś to ryzyko jest jeszcze większe i ja podtrzymuję słowa o silnych burzach i tego nie zmienię. Już widzimy w tym momencie nad wschodnimi, wschodnimi Czechami bardzo niebezpieczną sytuację burzową, a przypominam, mamy godzinę dwudziestą dziesiątą trzydzieści trzy i widzimy w okolicach od Ołumca aż po Mikulov bardzo niebezpieczny układ burzowy, który się wzmacnia, który ma dosyć niebezpieczne sygnatury i który zmierza w kierunku województwa małopolskiego. To będzie pierwszy układ burzowy, który będzie przemieszczał się przez Polskę. Pierwsza burza już powoli zaczyna wchodzić do Bielska Białej, na południe od Bielska Białej. Bardzo niebezpieczna sytuacja dzisiaj będzie w górach. Bardzo niebezpieczna sytuacja będzie w województwie śląskim, małopolskim, podkarpackim, lubelskim, łódzkim, południu województwa mazowieckiego. Te burze mogą powstać jeszcze przed tym układem, bardzo szybko się skonsolidować i przemieścić się w formie układu możliwe, że nawet z sygnaturą Bow Echo przez Polskę południową, południowo-wschodnią w kierunku wschodnim z odchyleniem na północ. I na czele tych burz możliwy jest wiatr do stu bądź stu dziesięciu kilometrów na godzinę, nawalne opady deszczu oraz opady gradu.
Kolejne burze, kolejny układ jest prognozowany późnym wieczorem bądź w nocy. Jak on będzie się przemieszczał, jeszcze do końca nie wiadomo, więc to zostawimy na oddzielny, na drugi materiał. Ale tak jak mówię, sytuacja jest rozwojowa i bardzo niebezpieczna. Niebezpieczna jest też, znaczy inaczej, osoby, które dziś będą w Radomiu na Air Show Radom, też zwróćcie uwagę na pogodę. Miejcie jakąś aplikację nowcastingową, ażeby zobaczyć, jak będzie wyglądała sytuacja pogodowa i na pewno śledźcie te układy, które są w Czechach, bo one mogą zahaczyć o Radom. Zobaczmy w ogóle nad Czechami, jak szybko te układy się utworzyły. Przed chwilą jeszcze ich zupełnie nie było, a już mamy, już o, już nam tutaj powstały, więc sytuacja jest rozwojowa i niebezpieczna. Powiem jeszcze dodatkowo, że ten drugi układ Bow Echo, który będzie wieczorem bądź w nocy, również może przyczynić się do dużych szkód. Sprawą, sprawcą tego całego zamieszania jest front atmosferyczny. Ten front atmosferyczny jeszcze w godzinach na awiacji, zobaczmy, w godzinach południowych ma się znajdować w Polsce zachodniej, przy czym na wschodzie, nad zachodnią Rosją ma być ośrodek wysokiego ciśnienia, który spowolni przemieszczanie się tego frontu atmosferycznego i spowoduje, że ten front zacznie się niejako kłaść nad Polską i falować. To brzmi co prawda dziwnie, ale rzecz w tym, że podczas falowania tego frontu mogą występować bardzo dobre warunki do powstania niebezpiecznych układów burzowych, które będą się wzdłuż tego frontu bądź wzdłuż linii przed frontem atmosferycznym przemieszczać. Tak będzie też i w tym przypadku, więc tak jak mówię, wczoraj i w nocy ta pogoda dosyć spokojna mo- może uśpić czujność, jednak sytuacja niebezpieczna jest nadal. I M G W wydało drugi stopień ostrzeżenia przed burzami dla Polski południowo-wschodniej, przede wszystkim województwo podkarpackie, województwo małopolskie, województwo świętokrzyskie, no, przepraszam, świętokrzyskie, województwo śląskie oraz województwo pomorskie. I jak czytamy przede wszystkim, jeśli chodzi o burze, to opady deszczu od trzydziestu pięciu do czterdziestu milimetrów, porywy wiatru do dziewięćdziesięciu kilometrów na godzinę i miejscami grad. Prawdopodobnie zostanie wydany też alert R C B. I M G W wydaje również prognozę dla Polski południowo-wschodniej, tam ostrzeżenie przed silnymi burzami, rozszerzone ostrzeżenie przed możliwością wystąpienia silnych burz dla Polski wschodniej oraz dla województwa pomorskiego, natomiast możliwość burz praktycznie w całej Polsce. Jak czytamy, na północnym zachodzie kraju, głównie w godzinach przedpołudniowych, burze będą na ogół słabe i szybko zanikające, natomiast na przeważającym obszarze burze będą rozproszone z opadami od dwudziestu pięciu do trzydziestu pięciu milimetrów i porywami wiatru od siedemdziesięciu pięciu do osiemdziesięciu pięciu kilometrów na godzinę, lokalnie grad od jednego do trzech centymetrów. Natomiast na południu, tam od trzydziestu pięciu do czterdziestu milimetrów w opadzie, porywy wiatru około dziewięćdziesiąt kilometrów na godzinę, lokalnie opady gradu od trzech do pięciu centymetrów i tam ze względu na sprzyjające warunki klimatyczne burze mogą organizować się w większe struktury wielokomórkowe. Istnieje też ryzyko powstania superkomórek. W nocy nadal silne burze możliwe w Polsce południowej przede wszystkim, a to za sprawą wejścia kolejnego układu burzowego, który będzie przynosił bardzo niebezpieczne, niebezpieczną pogodę, niebezpieczne zjawiska. Tylko pytanie, czy on bardziej będzie przemieszczał się w kierunku wschodnim, południowo-wschodnim, czy bardziej na północny wschód. Tego zobac-, to jeszcze zobaczymy. Polscy łowcy burz wydali prognozę na dziś pierwszego stopnia praktycznie dla całej Polski, przy czym rozróżnienie jest na ilość, na, na procent szans na pojawienie się tych burz. pięćdziesiąt procent, piętnaście procent, pięćdziesiąt procent kolor zielony, piętnaście procent kolor taki przecinany zielony. Jak czytamy, jeżeli te burze się pojawią, będziemy mieli silny wiatr w porywach do siedemdziesięciu bądź dziewięćdziesięciu kilometrów na godzinę, ulewny deszcz do piętnastu bądź trzydziestu milimetrów, na terenach podgórskich od czterdziestu do pięćdziesięciu milimetrów, opady gradu od dwóch do trzech centymetrów średnicy, a w przypadku superkomórek burzowych do około trzech bądź czterech centymetrów. I e, słuchajcie, i pierwsze burze w dzień, e, pierwszy układ, natomiast drugi w nocy. Jak czytamy, część modeli prognozuje wejście zafalowania od strony Czech, które przemieszczać by się miało w kierunku centrum kraju. Z zafalowaniem może być związany układ burzowy, który w drugiej części nocy i w niedzielę nad ranem przeszedłby przez Polskę zgodnie z przebiegiem obszaru pierwszego stopnia od Śląska po centrum kraju. Więc również niebezpiecznie. Sieć obserwatorów burz również wydała prognozę burz na dzień dzisiejszy, na dwudziesty szósty i noc dwudziestego szóstego na dwudziesty siódmy, na dwudziestego siódmego sierpnia, dlatego też tu jest brany pod uwagę ten drugi układ burzowy i dlatego też duże zagrożenie burzowe jest dla południa oraz centrum Polski. I jak czytamy, w obszarze spodziewamy się dwóch fal burz. Pierwsza z nich pojawi się w południowej i południowo-wschodniej części kraju. Burze dosyć szybko powinny się zorganizować w klastry oraz układy burzowe. Mogą w nie być wbudowane superkomórki burzowe. Będą one nieść silne, miejscami nawalne opady deszczu, duży grad i niszczący wiatr. Drugiej fali silnych burz spodziewamy się w nocy z soboty na niedzielę. Wtedy to do kraju miałby wkroczyć silny układ M C S, być może w postaci bow echo z niszczącym wiatrem wiejącym w porywie ponad sto do stu dziesięciu kilometrów na godzinę. Burze te mogą być bardzo aktywne, elektryczne i wydajnie opadowo, stanowiąc poważne zagrożenia dla zdrowia i życia.
Tak tutaj wyglądają prognozy innych stron. I teraz tak, żurawie. I teraz tak, tak jak wspominałem wcześniej, instalujemy aplikację nowcastingową na telefonie, taką, której ufamy. Może być to monitor burz, który ja używam i którego ja polecam. Może być to każda inna aplikacja. Zabezpieczmy się i słuchajcie, to do tych, którzy piszą w komentarzach, że pieprzymy głupoty, bo burz nie było. Szczerze? To dobrze, że nie było. Mieliśmy cztery, mamy cztery dni, w których te burze mogą występować. Cztery niebezpieczne dni. W jednego dnia te burze silne nie wystąpiły. Fajnie, ponieważ nic się nikomu nie stało. Zostały nam trzy niebezpieczne dni. I zachowajmy ostrożność. Naprawdę e, ludzie, którzy piszą te prognozy, bo ja tutaj przede wszystkim skupiam się na tym, żeby agregować prognozy polskich łowców burz, sieci obserwatorów burz i każdej strony, która chce, żebym to zrobił. Oni poświęcają ten czas w sumie non-profit tak naprawdę, robiąc prognozy dla was, ostrzegając was, więc no słuchajcie, no, no co ja będę mówił, no trzeba się cieszyć, że mamy niebezpieczną, niebezpieczne warunki pogodowe, a ta burza nie, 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 znaczy nic się nie stało w twoim na twoim terenie, to trzeba się z tego cieszyć. No ale tak jak mówię, wracamy, wracamy z prognozami wieczorem, bądź już będziemy działać w terenie. Trudno mi powiedzieć, co będzie, bo te prognozy się ciągle zmieniają. W każdym razie musimy na siebie uważać. Pozdrawiam.